Jeśli chodzi o sytuację na oddziale hematologicznym w Toruniu, cały oddział objęty jest obecnie kwarantanną. Od razu po otrzymaniu wyniku pozytywnego u jednej z pacjentek, która przebywała na tym oddziale, takie działania zostały bezzwłocznie podjęte wczoraj w godzinach popołudniowych. Zostały również pobrane wymazy od osób przebywających na tym oddziale, czyli od 9 osób z personelu oraz od 25 pacjentów. Oprócz tego wymazy zostały pobrane od innych osób, które miały kontakt z osobami zarażonymi. Obecnie na tym oddziale też mamy jednego pacjenta z podejrzeniem wystąpienia koronawirusa. Także też oczekujemy na wyniki tych badań, które w tym momencie są już w Bydgoszczy i takie badania są przeprowadzane. Jeśli chodzi o sytuację ewentualnego przewiezienia tych pacjentów ze szpitala miejskiego do Grudziądza, takiej decyzji jeszcze nie ma. Oczywiście ona będzie podejmowana przez dyrekcję szpitala w porozumieniu ze służbami sanitarnymi.